Często choroby mają również związek z naszym uświęceniem. I następna rzecz z powodu grzechu, czyli nieposłuszeństwa wobec Bożego Słowa lub wręcz grzeszenia, bo czasami nie trzeba w szczególny sposób grzeszyć, wystarczy być nieposłusznym, na przykład żyć cielesnym życiem, a wiemy, że jeśli według ciała żyjemy, umrzemy, Pismo Święte mówi. A jeśli duchem sprawy ciała umartwiamy, żyć będziemy. I to jest bardzo ważne, dlatego że jeśli nie panujemy nad tym i nie pozwalamy naszej duchowej sferze, naszą cielesną sferę ujarzmiać, czyli trzymać w posłuszeństwie, no to efekt jest taki, że jest wielu chorych, słabych i niemało zasnęło. Znów mamy chorobę z powodu niestety nieposłuszeństwa. Potem mamy tak zwaną słabość z powodu nieposłuszeństwa, czyli stagnację. Stagnację w duchowym życiu. To jest bardzo ciekawe. Najpierw Pan Bóg dotyka człowieka chorobą, potem on nadal jeszcze funkcjonuje oczywiście duchowo, potem okazuje się, że to nie przyniosło skutku, więc mamy słabość, więc mało, że chory, to jeszcze czuje się oddzielony od Pana, a jeśli to nie pomaga, no to były sytuacje, że ludzi odwoływał Pan Bóg z powodu grzeszenia. A więc choroby mają różne doświadczenia. My dzisiaj mamy taki problem, żyjemy w czasach rozumu. Jak coś się dzieje w naszym życiu, to my od razu do apteczki, do sztucznej, lepsze na gardło, cebula z tym, tamtym, albo niektórzy używają tymianku, a niektórzy jeszcze tamta, niektórzy wycioru na przykład od karabinu, prawda? Albo najpierw połknąć słoninkę na sznurku i oczywiście w ten sposób swoje gardło i tak dalej uczynić doskonałym. A więc, kochani, my potrafimy to wszystko znaleźć, ale może czasami zapominamy w dobie tak zwanego rozumu, w dobie tak zwanego wiedzy, gdzie wszędobylska jest informacja, może by tak czasami warto zapytać Pana: Panie, dlaczego ja choruję? Może by się okazało, że jednak jest to doświadczenie, bo Pan Bóg chce, żebym ja coś odkrył. I na końcu powiem wam już tylko króciutko historię, bo nie mam na to czasu. I wy też pewnie. Był taki jeden brat, który zachorował, przychodzi do niego pani doktor, zbadała go i mówi tak: powiem ci tak, nie wiem, co ci jest, ale wypiszę ci zwolnienie na 5 dni. I zobaczymy, co to z tego wyniknie. 5 dni leży w łóżku, nic się nie dzieje, nadal jest chory. Przychodzi ona następnym razem, zbadała go i mówi, nadal nie wiem, co ci jest.
Zobaczymy następne 5 dni zwolnienia. I on tak leży w tym łóżku i mówi do niej tak. Pani doktor, ja pani powiem. Ja jestem człowiekiem Bożym, chrześcijaninem, uczniem Chrystusa. Ta choroba jest od Pana. Ja będę tak długo leżał, aż odkryję, w czym jest problem. I przeczytał taki fragment na początku, że i wprowadziłem was na 10 dni, prawda? Poddałem was próbie. I on tak 10 dnia otworzył Biblię, przeczytał fragment, przez który Pan Bóg mu pokazał jego problem. Wstał z łóżka, uklęknął przy nim, pomodlił się do Boga, wyznał mu wszystko, co miał do powiedzenia. Bóg go obmył swoją świętą krwią Bożego Syna, Pana Jezusa Chrystusa, i wstał z łóżka, ubrał się. 10 dnia przychodzi lekarz, zbadał go i mówi: jesteś zdrowy, ale co zrobiłeś, żeby być zdrowy? 10 dnia otworzyłem Pismo Święte, Bóg pokazał, w czym mam problem, uklęknąłem, wyznałem mój grzech, Bóg obmył mnie swoją świętą krwią swego świętego Syna i wstałem z kolan zdrowy. I ona wtedy <laughs> powiedziała taką rzecz: gdybym miała takich wszystkich pacjentów, to musiałabym zawód zmienić. No tak, bo w życiu <laughs> wierzących ludzi również dzieją się takie rzeczy. I dlatego to jest problem. Kiedyś jak się człowiek nawracał do Boga, to go o wszystko pytał. Wszystko chciał wiedzieć, co Bóg myśli na dany temat. Teraz niestety mamy drugiego Boga. Nazywa się Google albo AI. Nie, musimy najpierw pytać Boga. To oczywiście Pan Bóg używa lekarzy, używa wielu rzeczy, ale my może najpierw zacznijmy pytać Pana. Panie, dlaczego ja to przeżywam? Zobaczcie, taki prosty przykład, ostatnio tydzień temu o tym mówiłem, kiedy Rebeka była w ciąży, pamiętacie, i kopało ją z dwóch stron. Poszła przed oblicze Pana i pyta: Panie, co się dzieje? A Pan jej mówi: dwa narody są w twoim łonie. Powiedział: masz bliźniaki. No i ona wróciła przed oblicza Pana i mówi: chwała Panu, już wiem, co się dzieje. Mam bliźniaki, prawda? Można? Można. Można zapytać Pana, niż wyrywać włosy z głowy albo dziwić się, że może coś dziwnego się z nami dzieje, prawda? I to jest bardzo ważne. I dlatego dzisiaj my mamy Biblię, a kiedyś mieliśmy proroków. Więc jeśli chcemy poznać wolę Boga, jeśli chcemy poznać rzeczy, które nas dotyczą, to nasze życie wpisane są w tą księgę, są wpisane i możemy przez czytanie i modlitwę odkrywać to, co Bóg dla nas przeznaczył. Tylko jak mówię, my dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy tak zwany rozum stoi na pierwszym miejscu, albo fałszywa duchowość. Albo jedno, albo drugie.